Witam Was serdecznie, tutaj Ewelina Frihauf z tej strony z USA. Dzisiaj mamy niesamowite informacje pozytywne dla nas wszystkich. Zaczniemy najpierw od Bidena, dlatego on jest tutaj na obrazku, bo zaczniemy po prostu od najgorszego do najlepszego. Następnie przejdziemy do Chicago, co słychać tutaj, jak minął długi weekend. Powinien być to weekend wolności, ale o tym powiemy za chwilę. I najważniejsza wiadomość, która wyszła dzisiaj, na którą czekaliśmy, jest na temat naszego lidera. Wiemy, o kogo chodzi, ale zacznijmy od początku. Właśnie przed chwilą skończyłam klasę ze swoimi studentami i słyszę helikopter niedaleko leci nad moim domem. No i się okazuje, że Joe przyleciał zasmradzać atmosferę w Chicago. <laughs> No i przeleciał nad moim domem. Na szczęście dosyć szybko, ale już zepsuł atmosferę. Dlaczego Joe właśnie do nas tutaj przyleciał i odwiedził okolice przedmieść, gdzie ja tutaj mieszkam. Tutaj, gdzie właśnie przyleciał Joe Biden, nazywa się ta miejscowość Crystal Lake, czyli czyste krystalicznie jezioro. Oczywiście on wcale nie ma żadnej czysto krystalicznej prawdy nam do powiedzenia, tylko same kłamstwa. Zresztą tego się nie da słuchać. Zaraz go zastopuję, bo nawet nie ma co oglądać tego gościa. Tutaj dam scenkę z San Francisco, ale to samo się działo, słuchajcie, w Chicago, ale wracając do Joe, przyleciał, bo za mało szczypawic jest sprzedanych tutaj i ofiarowanych nawet za darmo w naszych okolicach Chicago, więc wysłano naszego Joe, żeby wspierał i reklamował szczypawice. Więc włączyłam go na chwilę i później zaraz wyłączyłam, bo nie chcę sobie humoru psuć. Wy na pewno też nie. Ale zamiast zaadresować, co się dzieje w Chicago, bo jesteśmy tutaj numer 1 w Stanach Zjednoczonych, jeżeli chodzi o strzelaniny, szczególnie w takie dni jak Dzień Niepodległości Stanów Zjednoczonych, 4 lipca, gdzie zostało postrzelonych 260 osób w Chicago samym, więc to jest, słuchajcie, jak na wojnie. To jest aż nie do uwierzenia, że taka ogromna ilość tutaj za Lori Lightfoot, cykady osób straciła życie ten poprzedni weekend. No ale przejdźmy, słuchajcie, do najważniejszych wiadomości, bo nie chcę tutaj spędzać czasu na jakichś negatywnych rzeczach, tylko przejść od razu do pozytywnych, bo to są wiadomości najlepsze z całego roku, jak do tej pory, pozytywne, więc naładujmy się pozytywną energią. Na pewno będziecie tą wiadomością zachwyceni, bo naprawdę w końcu zaczyna się walka. Wczoraj pisała do mnie kursantka Asia z Toronto, no w końcu kiedy te gady tutaj się poddadzą, kiedy w końcu zaczniemy tutaj wygrywać. No i dzisiaj rano wstajemy, a tutaj wiadomość roku, że nasz lider podaje do sądu właściciela Twittera Jack Dorsey, właściciela Google Sundar Pichai, właściciela FB Zuckerberga i dodatkowo podaje ich kompanię do sądu, czyli osobno ich jako osoby i osobno ich kompanię, czyli Twitter, Google i FB. Google, pamiętajmy, że jest właścicielem YouTube, na którym puszczamy filmiki, więc słuchajcie, jest największy pozew sądowy w historii USA, rozpoczęty w południowej Florydzie przez naszego wodza. Odszkodowanie ma być w miliardach dolarów, czyli te ogromne big tech kompanie mają dać odszkodowanie dla tych osób, które są poszkodowane, w tym nasz lider. Tą panią, którą widzicie teraz na ekranie, ma na imię Brooke Rowan i ona jest CEO kampanii American First Policy Institute, czyli Ameryka na pierwszym miejscu, która się zajmuje różnego rodzaju prawami i będzie walczyć o wolność słowa dla nas wszystkich. Więc pięknie ona tutaj przedstawiła całą tą sytuację, co się dzieje teraz z prezydentem Stanów Zjednoczonych, który 6 stycznia niby nie został wybrany ponownie i większość prezydentów idzie na emeryturę, fajnie sobie spędza czas, podpisują umowy z Netflixem i zbierają po prostu pieniądze za różnego rodzaju wystąpienia. A ten nasz lider jest całkowicie inną osobą, bo cały czas walczy, dzień w dzień chce, żebyśmy mieli tutaj wolność słowa i dlatego zebrał najlepszych prawników w Stanach Zjednoczonych, o których nam nie powie, bo wiemy, co się stało z Rudy Giuliani, z Jenną Ellis i z innymi, którzy byli przedstawieni w mediach, później zrobili z nich po prostu najgorsze osoby. Najgorzej potraktowali Rudy Giuliani, któremu chcą zabrać prawo do bycia i praktykowania swojego zawodu w stanie Nowym Jork. Więc Trump sobie tutaj zażartował, że tym razem nie powiem, kto jest tutaj prawnikiem. Ci główni zaraz wystąpią, zaraz powiemy na ten temat.
No i tutaj Brooke Rowan mówi bardzo ważne rzeczy, że te ogromne korporacje chcą nam narzucić, co mamy myśleć, w co mamy wierzyć, z kim mamy się przyjaźnić, z kim mamy się nie przyjaźnić, na kogo mamy głosować, a to jest przeciwko pierwszej poprawce do konstytucji, która mówi o wolności słowa. Ta wolność słowa została nam niestety, tak jak wiecie, odebrana i musimy po prostu walczyć, zebrać się razem, tak jak już ostatnio mówiłam, nieważne jaka jest nasza religia, po której stronie jesteście, czy po stronie konserwatystów, czy po stronie demokratów, jaki kolor skóry macie i w co wierzycie. Musimy po prostu razem podjąć walkę o wolność. Wolność słowa dla nas wszystkich, wolność wypowiedzi i wolność też ogólnie. Nasz wódz miał niesamowitą przemowę zaraz po Brooke Rowan i bardzo mocno ją chwalił, że jest niesamowitą patriotką, walczy o wolność słowa, bardzo dobrze się sprawdziła właśnie jako jego doradca. No nie wiem za bardzo w czym, ale bardzo mocno tutaj ją wychwalał. I Trump zaczął tutaj od historii USA, że żadna firma w historii Stanów Zjednoczonych nie miała tyle ulg, co mają te ogromne korporacje, które tak naprawdę już przejęły politykę i wiele osób na arenie politycznej ponoć brało od nich dofinansowanie i oni wcale już nie są niezależni tutaj od rządu. Padło też stwierdzenie od jednej z prawniczek naszego wodza, że mają dowody na temat właściciela Facebooka, że e-mailował do Fauciego prywatnie i to wiele razy porozumiewał się właśnie z rządem, bo Fauci jest pracownikiem rządowym jeszcze i złamali tutaj prawo, czyli tą pierwszą poprawkę do konstytucji, że firmy prywatne nie mogą mieć żadnego porozumienia z rządem, bo nie będzie ich obejmowała sekcja 230. Także ciekawostka, wszystko wypłynęło, mamy dowody na to, że wcale ta firma FB nie może być tutaj poddana pod tą sekcję, podciągnięta pod sekcję 230 i nie mogą mieć żadnych ulg, bo maczali tutaj palce w różnego rodzaju rządowych rzeczach. No i nasz lider tutaj daje też przykład na temat policji, że te ogromne firmy, te korporacje uwielbiają posty na temat nienawiści do policjantów. Piszą wszystko na odwrót, co jest prawdą, czyli szerzą fake news, kłamstwa i dlatego później w mediach głównego ścieku mamy nieprawdziwe też wiadomości. Mają tutaj ochronę, nietykalność i w ogóle nie są za nic odpowiedzialni, więc to musi się zmienić, bo nigdy nie będziemy mieli wolności słowa, a miliardy ludzi jest już zaangażowanych w Facebook, YouTube, Google, więc dlatego trzeba zmienić tą sekcję 230 i walczyć o wolność. Oprócz tego nasz lider powiedział, że te ogromne korporacje zastraszają także sędziów Sądu Najwyższego i przez to później są nie takie jak trzeba rozwiązania spraw, bo sędziowie się boją o swoje życie, także też to było zaadresowane. I połączenie tych ogromnych korporacji i różnych firm dodatkowo związanych ze świrusem, to nie powinno mieć miejsca. I są też na to dowody, że właśnie i FBI, i inne tutaj media społecznościowe mieszały tutaj bardzo mocno w tych sprawach Wuhan i świrusa. Dużo postów zostało usuniętych, które mówiły na temat, że świrus powstał w laboratorium. Jedynie posty, które mówiły, że świrus powstał przez nietoperze oddalone 1000 kilometrów od laboratorium. A Trump tutaj się śmieje, no jak 1000 kilometrów ten nietoperz był od laboratorium, jak było pełno worków z trupami dookoła tego laboratorium. Zresztą pamiętacie świńską grypę, ptasią grypę, teraz mamy z nietoperza jakiegoś świrusa, no zwierząt jest duża ilość, może niedługo będziemy mieli z wiewiórki, z żyrafy, ze szczura, z muchy, z motyla, słuchajcie, także to świromanię trzeba zatrzymać, bo to jest wszystko wprowadzanie ludzi w dezinformację i też budzenie w nas strachu. Oczywiście nie w nas, bo my się nie boimy, myśmy wiedzieli od początku, większość z nas, co się święci, dlatego się zebraliśmy tutaj razem. I też wspomniał nasz lider, że obwiniano Włochy. Pamiętamy, co się działo na początku, że to wszystko we Włoszech się zaczęło, że tam jest największa umieralność, różnego rodzaju konwersacje telefoniczne były puszczane nieprawdziwe, jak jakaś dziewczyna płacze, że widzi pełno trupów na ulicy. To wszystko była ściema, więc te osoby, które się zaangażowały w takie coś, na pewno za to słono zapłacą. Też powiedział na temat leku hydrochloroquinie, że tabletka kosztowała 3 centy i kosztuje 3 centy tak naprawdę, a te wszystkie ogromne korporacje zmieniły, bo było napisane, że 2000 dolarów za dawkę, 4000. To nie był nasz lider. Oni po prostu pozmieniali te ceny, pododawali sobie też ceny, bo wiadomo, jak to w Stanach wygląda, że cena jest podana niska, a później po prostu z niskiej ceny robi się wysoka, ale na pewno to nie były tysiące dolarów, gdzie też widziałam takie posty i na Facebooku, i na Twitterze, które mówiły, że te tabletki będą kosztowały tysiące dolarów, żeby przestraszyć ludzi.
No i teraz Wam tutaj pokażę Jen Horton, którą przedstawił właśnie nasz wódz. Ona jest nauczycielką z Michigan, która zapostowała coś takiego, pytanie, co myślicie na temat ścierek na twarzy dla dzieci? I to było w formie pytania. Miała bardzo dużo followersów, osób, które za nią podążały na Facebooku. I co się stało? Nagle zniknęła z Facebooka. I mówi, że akurat miała wtedy bardzo ciężki czas ze względu na to, że ogłoszono, że jej brat został zaginiony i nawet nie miała jak pożegnać się ze swoimi tutaj wielbicielami, followersami. Nasz wódz ją tutaj wynagrodził. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy mogli mówić po imieniu, bo za każdym razem cokolwiek powiem, jak ma tak naprawdę na imię nasz lider, to jest blokada na YouTubie. Mam nadzieję, że od dzisiaj się to zmieni, ale <laughs> jeszcze musimy poczekać. Kolejne osoby, które przedstawił tutaj Donald, jest Kelly, Victory się nazywa. On się śmieje, że ona ma takie nazwisko, wygrana w tłumaczeniu polskim. I on też by tak chciał, bo wtedy by wszystko wygrał i się zaczął śmiać. Kelly napisała post na temat kościoła, co robić, żeby w czasie pandemii iść do kościoła. I to było w formie pytania i też została zablokowana na Facebooku. No i kolejne osoby, które tutaj stoją za nim, ta kobieta w czerwonych okularach po prawej z mężem, Kelly i Bobby Michael stracili syna 21-letniego, który został zabity, postrzelony przez nielegalnego imigranta. No i też bardzo mocno tweetowali i ich konta zostały zablokowane, czyli mimo to, że stracili syna i przeżywali tragedię i chcieli po prostu, żeby inne osoby to widziały, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, to też oni po prostu zostali sprzątnięci. Że oni mają, słuchajcie, siłę wyjścia, publicznie się przedstawienia po takiej ogromnej tragedii, to naprawdę duże brawa dla tych osób. I zaraz zobaczycie prawników głównych zajmujących się tą sprawą. Będzie to sprawa, do której będzie można dołączyć. Wy też będziecie mogli dołączyć. Ja już dołączyłam do jednej sprawy, która trwa w Chicago. Wygraliśmy tą sprawę z FB. Teraz jakieś dwie kobiety zanegowały tą sprawę i ona ponownie się mieli, ale wydaje mi się, że na koniec wygramy. Także też się angażuję w takie rzeczy i uważam, że warto dołączyć do tego pozwu sądowego, bo to jest pozew największy prawdopodobnie, jaki istniał w historii Stanów Zjednoczonych, a może na całym świecie. Tutaj wyszedł prawnik, nazywa się John i on będzie się zajmował tą sprawą.
To jest grupa prawników, którzy się zajmowali rynkiem papierosów, więc Trump się śmiał, że na pewno są dobrzy. I Jan nam tutaj mówi, że kto tutaj w Stanach Zjednoczonych może decydować, co jest dobrą mową, co jest złą mową, co jest hejtem, to może o tym decydować. Nie powinny być to firmy prywatne, które robią na nas pieniądze, na naszych reklamach i tak dalej. Teraz mówi, że zaatakowali konserwatystów, ale w przyszłości też zaatakują demokratów i też będą ściągać ich posty, też będą ściągać ich filmy, czy to z YouTube'a, czy to z Facebooka, może za 5-10 lat według niego. Więc musimy postawić Amerykę na pierwszym miejscu. Musimy po prostu w końcu zacząć walczyć o wolność słowa. Tu jest kolejna osoba z tej ekipy, bardzo fajnie się wypowiadała ta pani na temat sekcji 230, że w 1996 roku właśnie był podpisany ten akt na temat tej sekcji 230 i miał on po prostu chronić dzieci przed zboczeńcami, czyli po prostu osoby, które puszczały różnego rodzaju zdjęcia i wideo pornograficzne na temat dzieci. Jest to około 45 milionów zdjęć i różnego rodzaju wideo na internecie. I ten akt był tak dawno wprowadzony, jak jeszcze nie wiedzieliśmy, że będziemy mieli na przykład Facebooka czy Twittera i wszyscy będziemy siedzieć i sprawdzać, kto co pisze. Więc to prawo jest już przestarzałe i tutaj się wypowiadali też, Jan powiedział, że Zuckerberg w tym czasie był w szkole średniej, więc teraz mamy tego ogromnego potwora, tego Big Tech, czyli te wszystkie kompanie razem, które nas tutaj niestety szykanują, ściągają nasze opinie, a tak nie powinno być, bo wtedy oni po prostu nie potrzebują tej sekcji 230, która nie powinna być w ogóle dana dla takich prywatnych firm, które naprawdę urosły do gigantów. Są to najwięksi, najbogatsi ludzie na świecie, tak jak Zuckerberg czy właściciel Amazonu, więc to trzeba, słuchajcie, zmienić. Tutaj mamy jeszcze dodatkową informację, że największy morderca świata ma swoją stronę, słuchajcie, internetową. Chyba chodziło tutaj Trumpowi o Facebooka albo Twittera. Jego nikt nie ściągnął, a ściągnęli, powiedzmy, byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych i po prostu potraktowali go gorzej niż największego mordercę na świecie. Oczywiście wiemy, z jakich powodów, bo jest to osoba, tak jak widzicie, która walczy za nas wszystkich do końca, a nie siedzi na leżaku i pod palmami. Uważam, że dobre czasy jeszcze przed nami. Mamy jeszcze osoby, które niestety zostały 6 stycznia uwięzione i siedzą w areszcie ze względu na to, co się stało na Kapitolu. I to jest też nie fair, bo osoby takie uczestniczące w Antifie, nic im się nie stało, a osoby, które walczyły i były za prezydentem Trumpem, dostały tutaj karę, więc też będzie, mam nadzieję, on pomagał tym osobom, żeby wydostać ich z więzienia. Trump powiedział, że będzie żądał odszkodowania w bardzo dużej kwocie. Powiedział, że będą to miliardy, miliardy dolarów. Można się do tego, słuchajcie, dołączyć. I jeżeli zostaliście usunięci, tak jak na przykład Janusz Zagórski z NTV, którego kanał całkowicie zniknął po 10 latach pracy, więc to jest nie fair. My nie powinniśmy decydować o tym, ani żadne firmy, kto zostanie usunięty, a kto nie, bo każdy ma swoją opinię i każdy ma prawo wyrażenia swojego zdania. I Janusz Zagórski niestety został najbardziej z nas wszystkich poszkodowany. Są inne też osoby, którym poblokowano kanały na kilka tygodni, później odblokowano. Dzisiaj Andy Choiński napisał do mnie, że w końcu mu odblokowano kanał, a miał mieć zablokowany do poniedziałku, więc już wiedziałam, że coś się święci pozytywnie, może się już przestraszyli i podblokowywali ludziom kanały. No miejmy nadzieję, trzymajcie za nas wszystkich kciuki. I też tutaj fajna wypowiedź była na Fox News na temat Gettr, na temat tej platformy, co ostatnio o niej wspomniałam w ostatnich dwóch filmikach, czyli podobnej do Twittera. Oni uważają, że to nie jest dobre rozwiązanie ze względu na to, że będziemy mieli tylko osoby po jednej stronie, czyli samych konserwatystów. I to jest kolejne dzielenie ludzi między, ok, wy jesteście tu, konserwatyści na Gettr, tamci na Facebooku, a tamci jeszcze gdzie indziej, tak? Nie powinniśmy się dzielić, jesteśmy dalej mieszkańcami Stanów Zjednoczonych i każdy z nas ma inną opinię i ma prawo do tego, więc nie powinniśmy po prostu mówić, ok, ci będą na Gettr, konserwatyści, republikanie, a ci demokraci będą na Facebooku, bo produkujemy tutaj kolejny podział między nami wszystkimi, a powinniśmy się zjednoczyć jako ludzie. Zresztą 2/3 osób w Stanach Zjednoczonych jest za tym, żeby dobrać się do tych ogromnych firm Big Tech. Tym też chcą, żeby do Amazona i Apple i innych mniejszych trochę, które też mają bardzo duży wpływ tutaj na nas i które kreują nasze myślenie, bo jeżeli coś im nie podpasuje, to co po prostu nie chcą, żebyśmy postowali, no to po prostu jednym przyciskiem nas po prostu wysadzą w powietrze. Więc nie dajmy się, słuchajcie, musimy walczyć i się zjednoczyć. No i na koniec z tym pozytywnym akcentem <laughs> wygranej, <laughs> że wszystko idzie do przodu i w końcu coś się pozytywnego dzieje. Zaproszę osoby, które chcą jeszcze dołączyć do tego kursu 22 lipca, czakry, olejki i kryształy. Akurat się ta wiedza Wam przyda w dzisiejszych czasach, bo nasza planeta idzie w dobrym kierunku, w kierunku wysokich wibracji, pozytywnych osób walczących o wolność. Więc jest to kurs poświęcony właśnie wysokim wibracjom. Jest jeszcze kilka miejsc, więc zapraszam te osoby, które chcą dołączyć. A kolejny kurs z aromaterapii dla osób początkujących też będzie wkrótce 18 sierpnia w środę. Więc też zapraszam Was serdecznie. Tak jak już wiemy, weźmy sprawę w swoje ręce. Nauczmy się sami, jak dbać o własne zdrowie. Ta wiedza z Wami zostanie na pewno do końca życia, bo już tą wiedzę znamy ze starożytności. Więc trzymajcie się, świętujcie razem ze mną, świętujcie z naszym tutaj liderem, którego macie na ekranie i cieszmy się razem, że taka wiadomość dzisiaj wyszła. Trzymajcie się, ciao!